Jezu, to co ty śpisz o trzynastej piętnaście?
Kurwa, trening miałem, zrobiłem, co tam?
I zadzwoniłem po ciebie, do ciebie po typ Izu z Domingosem.
Kurwa, nie znam tego Domingosa, nie wiem.
A nie musisz znać, Izu, Izu go rozniesie pewno, nie?
Tak? No to, no to, to, to też.
No.
Tylko że wiesz, ja nie znam, po prostu nie wiem, kto to jest, a ja bym...
Ale Izu znasz. Widziałeś, w jakiej jest formie.
Tak, no ale bardziej bym wolał, wiesz, znać, kurwa, i tego, i tego, żeby to miało ręce i nogi, bo wiesz, ja lubię się wypowiadać, jak coś na czym się znam, wiesz, o co chodzi, a tak jak się nie znam, to nie chciałbym zadawać głosu.
Rozumiem. Witam serdecznie, uszanowanie. Kolejna gala K S W przed nami. Jeżeli dobrze pamiętacie K S W pięćdziesiąt trzy, to chciałem tylko przypomnieć, że hashtag pewniaczki obowiązuje. Co prawda wtedy trafiłem sześć na siedem pojedynków, ale piszecie do mnie, dzwonicie, wysyłacie maile, czasami dołączacie do tych maili kwiaty i prosicie o pewne typy na najbliższą galę. Także szybciutko bierzemy się za to, aby rozbić K S W pięćdziesiąt cztery na taki kuponik, który pozwoli Wam zamiast do Balic lecieć na Bali na wakacje, czego oczywiście serdecznie Wam życzę. E, słuchajcie, dobra, jedziemy po kolei. Sebastian Rajewski, Armen Stepanyan to walka, która będzie otwierać. E, ja takim Busta Rhymesem będę troszeczkę starał się teraz jechać, żeby nie marnować za bardzo czasu, bo wiem, że najbardziej interesują Was e, moje typy. Sebastian Rajewski, Armen Stepanyan, faworytem starcia e, Sebastian Rajewski, w ogóle dwóch braci Rajewskich na karcie, to też ciekawe. jeden sześćdziesiąt osiem do dwa dziewiętnaście. I patrząc na, ostępy, na ostatnie występy Sebastiana Rajewskiego, jaki progres robi, jeżeli chodzi o defensywne zapasy, e, to ja się tutaj zgadzam. I w ogóle tu nie będzie większych kontrowersji, jeżeli chodzi o typy, ale oczywiście ten sport będzie weryfikował. jeden sześćdziesiąt osiem do dwa dziewiętnaście mój typ Sebastian Rajewski e, i to przed czasem. Znam Armena Stepaniana, to jest świetny zawodnik, ale e, dwa ostatnie zwycięstwa przez wysokie kopnięcie Rajewskiego e, no, dają sporo do myślenia. Jedziemy dalej. Kacper Koziorzębski, nowy zawodnik w K S W kontra Adam Niedźwiedź, również nowy, dwóch debiutantów, dwóch zawodników względnie doświadczonych na polskiej scenie. Faworytem starcia jest Koziorzębski, jeden siedemdziesiąt do dwa piętnaście. I to jest dobry kurs, niezbyt duża dysproporcja, panowie o podobnym poziomie doświadczenia i też umiejętności. Kacper Koziorzębski w ostatnim starciu z Szymonem Duszą na Fenie no, pokazał się z kapitalnej strony i myślę, że będzie chciał podtrzymać tę formę i wykorzysta to. Także mój typ Kacper Koziorzębski, e, ale nie przed czasem, a decyzją w tym starciu. Jedziemy dalej. Drugi z braci Rajewskich wraca do K S W, Łukasz, a na starcie z Bartłomiej Koperą i bracia Rajewscy mogą mieć powody do świętowania. jeden pięćdziesiąt siedem Rajewski, Kopera dwa czterdzieści jeden. E, Mój typ tutaj idzie dla Rajewskiego decyzją, a to też głównie dlatego, że Bartek Kopera świetny grappler, ale i w starciu z Wolańskim i z Kazieczko, dobrymi strikerami, średnio sobie radził.
Z dystansem, więc tutaj myślę, że Łukasz Rajewski jako jeden z najlepszych kickbokserów w M M A będzie w stanie to wypunktować. Paweł Polityło, Bogdan Barbu, to nie ma się tutaj co zajmować dłużej. Paweł Polityło, nie wiem jak, ale na pewno wygra to Paweł Polityło, jeden czterdzieści pięć do dwa siedemdziesiąt sześć. Nie sądzę, aby Rumun naprawdę wzniósł się tutaj na wyżyny czegokolwiek i spektakularnie zaskoczył nas wszystkich. E, ale nie wiem jak, to Paweł pewną decyzją, no, dobry zapasior, może, może wcisnąć go w siatkę i po piętnastu minutach dopiero puścić. Maciek Kazieczko z nowym rywalem Karlo Caput przez C. I nazwisko, to jest w ogóle to jest słabe, że się z nazwisk żartuje, nie? To jest, to jest naprawdę uwłaczające dla tego, kto to robi i ja teraz to zrobię, nie? Karlo Caput e, i nazwisko mniej więcej wskazuje na to, jak skończy się ten pojedynek. Kazieczko jest poza zasięgiem absolutnie Chorwata, który po pierwsze dawno nie walczył. Oczywiście spojrzymy te sześć ostatnich pojedynków, ostatni przegrany, ale wcześniej pięć zwycięstw, wszystkie przez nokauty w pierwszych rundach, ale nie ta liga, jeżeli chodzi o umiejętności strikerskie Maćka Kazieczko. Także tutaj typ jeden trzydzieści na Maćka. To możecie takiego pewniaczka dopisać, bo to nie ma szans, żeby tutaj coś nie weszło. Kazieczko przez nokaut w pierwszej rundzie. Michał Kita, Michał Andryszak. To jest ciekawe starcie. Andryszak zdecydowanym faworytem również dlatego, że wygrał pierwsze starcie na gali narodowym. jeden czterdzieści pięć, Kita dwa siedemdziesiąt sześć. Mała wiara w Michała, jeżeli chodzi o bukmacherów. Ja bym troszeczkę ten, e, zbliżył może ten kurs, znając obu chłopaków. E, no ale jeżeli miałbym postawić domy i samochody, to stawiam, <clears throat> to postawiłbym bardziej na Michała Andryszaka, e, ale nie przez pryzmat tego pierwszego pojedynku i zwycięstwa, e, ale bardziej w zależności tego, że Michał wraca, wraca do dużej formy, świetnie pokazał się choć krótko w ostatnim pojedynku i też chyba ma inne cele niż Michał Kita, który no raczej, raczej będzie chciał głównie, i ja mówię o tym głośno, zarabiać pieniądze niż, niż podbijać świat. Także myślę, że tutaj właśnie to może zadecydować, że Andryszak ugra. Czy będzie to przed czasem? Pewno tak, a zobaczymy, w którą stronę. Mój typ Michał Andryszak jeden czterdzieści pięć. Warto to zakreślić. Mateusz Gamrot, Marian Ziółkowski. No i tutaj dzwoniłem do eksperta.
Gamrot, no to kozak niesamowity, ostatnią walkę to przecież rany bombę, ale pamiętaj o jednej rzeczy, o tym właśnie co gadamy, to underdog, to to tamto, wiesz, a to jest ten, ten, ten Marian to taki skromny chłopak i powiem ci, kurwa, robi robotę, no czekam jak skoczek na tą galę, czekam jak...
To prawda, no. To prawda. Ja też. Marian Ziółkowski trzy dziewięćdziesiąt sześć, prawie cztery zero na Mariana, jest totalnym underdogiem w starciu z Gamerem jeden dwadzieścia pięć. I oczywiście dla podbicia kuponu pewno skreślicie wszyscy Mateusza Gamrota. Ja też bym to zrobił oczywiście, bo trzeba być szalonym, aby postawić na Mariana Ziółkowskiego, ale myślę, że znajdzie się kilku szaleńców, którzy widzą możliwości, aby Marian tutaj zaskoczył i zaszokował świat. Ja do tych szaleńców należę na co dzień, ale jeżeli chodzi o kupon, E, no to przy całej sympatii dla mojego klubowego kolegi, no raczej skreślę tutaj Mateusza, ale na dystansie dwudziestu pięciu minut. E, niech to będzie naprawdę dobry pojedynek. Nie ma tutaj w tej karcie jakichś takich wielkich zaskoczeń i, i tak jak Wrzosek z Mańkowskim liczyłem, że, że po tym świetnym kursie jednak będzie w stanie ugrać to Wrzosek. Bliski pojedynek, stało się inaczej. E, I teraz też pytaliśmy Artura Szpilkę w tej naszej krótkiej rozmowie zaspanej o, o Izu.
To wszystko siedzi w jego głowie. Na razie widać w, je, w, w jego oczach radość, widać coś nowego, nowy bodziec, ale tak naprawdę e, najbliższa walka pokaże, co przed nim i każda kolejna, prawda? Ja uważam, że jest na pewno na dobrej drodze mentalnej, ma wspaniały gym, bo W C A ma przede wszystkim zawodników, którzy pomimo swoich gabaretów potrafią przyjąć każdego jak do swojej rodziny i tam, i tam każdy czuje się szczęśliwy, ale wiadomo, szczęśliwym jesteś na treningu, a nie na sparingu, bo na sparingu każdy daje z siebie wszystko, ale widać u Izu, że jest zadowolony, że szczęśliwy, że ma nowe bodźce, prawda? A to jest chyba najfajniejsze, kiedy
Nie zna Quentina, poziom Quentin Domingosza, e, ale, ale no to ja mogę mu powiedzieć od razu, że e, nie sądzę, żeby Domingos, popularny francusko-portugalski Ruskow, a był jakimkolwiek zagrożeniem dla Izu, bo widziałem Izu w jakiej jest formie. jeden trzydzieści do trzy pięćdziesiąt trzy mówi wszystko. Izu przez nokaut w pierwszej rundzie e, i to będzie bardzo brutalny nokaut. Myślę, że spokojnie możecie to kreślić. Hashtag pewniaczki. Życzę wysokich wygranych.